Dzień dobry moi kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmikiem z cyklu Wybierz kartę. Temat na dzisiejsze rozdanie brzmi następująco. Co połączy Cię z osobą, o której myślisz? No zobaczymy, jak nam się te karty ułożą, ale zanim jeszcze, mm, to znaczy Wy sobie już losujcie, tak, czy wybierajcie. Tutaj grupa numer jeden, grupa numer dwa, no i grupa numer trzy. Tradycyjnie podział na, na trzy mm, rozdania. Która grupa do Was przemawia, no to tak sobie zadecydujcie. A ja jeszcze zanim rozpocznę czytanie, chciałabym Wam serdecznie wa- podziękować za Waszą aktywność na kanale, za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje. Oczywiście zachęcić do dalszej tego typu aktywności, szczególnie właśnie do subskrypcji. Kto jeszcze tego nie uczynił, no to zachęcam, zróbcie to sobie, wtedy jesteście na bieżąco informowani o każdym nowym pojawiającym się filmiku. No a jest tego trochę na kanale, tak? No więc myślę, że zawsze można coś obejrzeć. Dobrze, moi kochani, no więc przechodzimy do czytania. Rozpoczynamy od grupy numer jeden. I co my tu mamy w grupie numer jeden? Nie wiem, czy dobrze widać. Muszę sobie tu jeszcze zerknąć w kamerkę. No myślę, że chyba wszystkie karty widzicie dobrze. Ok. Dobrze, moi drodzy, co my tu mamy? Grupa numer jeden. Na przeszłości pojawia się paź mieczy, czyli no mam takie podejrzenie, że mogła tutaj mieć miejsce albo kłótnia między wami, może jakieś tam jakieś takie, to nie są poważne kłótnie. W tym paziu to przeważnie takie kłótnie o bzdety, takie po prostu docieranie się, tak? Kiedy ktoś powie słowo, drugi na to słowo reaguje, a czasem można byłoby właściwie go przemilczeć i pewnie byłoby zdecydowanie łatwiej. No ale tak bywa, że właśnie jakieś takie głupotki powodują konflikt. Ale bywa też tak, że no tutaj ty, czy, czy ta druga strona przeciwna, jedna ze stron miała problem z zaufaniem, miała problem być może, może też ze szczerością, ale myślę, że w głównej mierze z zaufaniem i bardzo możliwe, że właśnie był taki moment, kiedy na przykład bardzo was, bardzo ciebie, czy ty tę drugą, no ty partnera, czy partner ciebie bardzo kontrolował, bardzo sprawdzał, bardzo szukał jakichś informacji na, na, na twój temat. No takie były jakieś zgrzyty, niejasności. Myślę, że w oparciu właśnie o ten brak zaufania, o, o być może to wynika z jakichś przeszłych przeżyć, tak? Być może z jakiegoś doświadczenia z wcześniejszych związków, może coś takiego. No w każdym bądź razie taki początek się nam tutaj pokazuje, tak? Może jakieś kłótnie o głupoty, może właśnie ta kontrola, brak zaufania, coś takiego. Ale na chwilę obecną wydaje się, że sytuacja jakby się już unormowała, uspokoiła. Powiedziałabym, że tutaj no, widzę zaangażowanie, więc ja myślę, że ten, tutaj mamy pytanie, co połączyć, a ja myślę, że tutaj już się coś dzieje w tej relacji, tak? To nie jest tak, że jesteśmy przed jakimiś w ogóle, przed jakimś początkiem. Myślę, że tutaj się już coś dzieje i to nawet bym powiedziała, że dość konkretnie. No może jedynie to pytanie wynikać z tego, że chcesz wiedzieć, co będzie dalej, tak? Więc może w ten sposób tutaj należałoby do tego podejść. No w każdym razie duże zaangażowanie, szczególnie powiedziałabym po stronie kobiety. Kobieta tak jakby tutaj powiedzmy jest tą siłą napędową, tak? Angażu-, angażuje się, okazuje namiętność. Myślę, że takie dojrzałe uczucie tutaj ma szansę się zrodzić, o ile już się nie rodzi, już się tutaj w tej kwestii coś nie dzieje, no to jest szansa właśnie na to, że w taką stronę się to zacznie układać i kierować. Myślę, że tutaj może z tego stworzyć się mocny, mocny, taki stabilny, spełniający obydwie strony związek. Na pozycji czego nie wiesz mamy cesarzową, czyli tutaj można powiedzieć o tym, że albo jesteś taką, no można powiedzieć, wymarzoną partnerką dla swojego partnera, dla tego mężczyzny tutaj, o którym mówimy, albo no, przynajmniej tak cię postrzega, tak, jako taką idealną, no niemalże doskonałą, tak, kobietę ze swoich marzeń, ze swoich snów, tak, postrzega cię bardzo dobrze. No, ewentualnie można w drugą stronę popatrzeć, że widzi cię jako właśnie taką silną kobietę, która ma władzę, ma decyzyjność w sobie, może w ten sposób. Ale generalnie ten, ta relacja, ten związek jakby ma szansę nawzajem wam dawać obfitość, to znaczy sobie możecie nawzajem dawać obfitość. I jest to też karta oczywiście no, kobiety w ciąży, więc można też tutaj przypuszczać, że ta relacja ma szansę wydać na świat potomstwo. To jak najbardziej tak, może tak być, że, no, że jesteście też może właśnie po to się spotkaliście, aby mieć ze sobą dzidziusia. Jak najbardziej tak, może w ten sposób też być. No i teraz, jeżeli pytamy o, o to, co powinnaś czy powinieneś robić, aby, no, aby efekt był taki, jak ty chcesz, tak, aby po twojej myśli sprawy się potoczyły, to tutaj mamy w tym momencie na odpowiedzi mamy króla monet, czyli cóż, no, Na pewno trzeba się wykazać cierpliwością, bo to się na dłuższą metę na pewno opłaci, tak? Należy dbać o, no, o siebie, o rodzinę, o ten związek, czy jaką tą relację macie na ten moment, czy to już się tworzy jakaś z tego głębsza więź i, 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 i związek, można to już nazwać, czy w przyszłości to będzie rodzina. No w każdym razie myślę, że spokojnie można tutaj robić długoterminowe już plany, czy w ogóle inwestować nawet, powiedziałabym, materialnie w tą relację, w ten związek, a przynajmniej jeżeli nie jeszcze fizycznie inwestować, no to właśnie robić te, te plany, ponieważ na wyniku jest słoneczko, no czyli czegoż chcieć więcej, to jedna z najszczęśliwszych kart, tak, w tarocie, więc na pewno jeżeli są jeszcze jakieś wątpliwości, jeżeli są jeszcze jakieś niejasności, jeżeli jakieś tarcia jeszcze są, to na pewno znajdziecie rozwiązanie tych swoich spraw czy problemów i myślę, że w, no w karcie Słońca można powiedzieć, że zbierasz owoce swoich starań, yy, przeżywasz radość, szczęście, no optymistycznie patrzysz na, do przodu, na przyszłość, bo, no bo odczuwasz właśnie całą tą pozytywną, gorącą energię, tak? Słońce to sukces, to spełnienie, to bardzo dobry czas w związku, to czas właśnie harmonii, zrozumienia, okazywania nawzajem uczuć. No oczywiście to patrzymy na przyszłość, czyli na wynik. Więc moi kochani, patrząc ogólnie jeszcze raz, co połączy Cię z osobą, o której myślisz, wygląda na to, że to jest relacja, która jak najbardziej ma szansę zaprowadzić Was do bycia w trwałym, takim spełniającym związku. Być może nawet będziecie mieli okazję, okazję czy dar od Boga, aby mieć wspólnie dziecko. Aczkolwiek, no wiadomo, to nie dla wszystkich, tak? Może, może po prostu szczęście i spełnienie. Ale bardzo pozytywne, bardzo ładne karty. Może początek był ciut ciężki, ale poszło ładnie. Dobrze, grupa numer dwa, moi kochani. Grupa numer dwa. Grupa numer dwa. E, moi kochani, tutaj sytuacja wygląda tak, e, iż wasza relacja być może rozpoczyna się na takim, no tak troszkę jakby w tajemnicy, być może jakieś takie ukradkowe, sekretne spotkania. Być może No powiem tak, bardzo możliwe, że ten mężczyzna, mówię tutaj oczywiście do kobiet, tak, no odwracajcie sobie panowie, bardzo was proszę sytuację, nie gniewajcie się, że mówię w jedną stronę. Um, bardzo możliwe, że ten mężczyzna ma dom, ma dom, ma rodzinę, być może po prostu jest żonaty najzwyczajniej w świecie, albo przynajmniej jest związany z jakąś kobietą, no właśnie wspólnym mieszkaniem, czy, czy, czy może nawet mają dziecko, może w ten sposób. No w każdym bądź razie mam wrażenie, że tutaj startujesz z pozycji kochanki, startujesz z pozycji, nawet bym powiedziała, no wprost tej trzeciej, tak? I jest tu co prawda, jeżeli to jest kochanka pokazana no, w karcie kapłanki, to jest to zazwyczaj bardzo duże porozumienie takie, wręcz bym powiedziała duchowe, tak? Duchowe, intelektualne, być może, no być może jest między wami coś szczególnego. Natomiast, mm, natomiast no jednak uważam, że tutaj ten mężczyzna jest po prostu zajęty, tak to wygląda. I pomimo tego, to znaczy na chwilę obecną karty pokazują tak, jakby było w tej relacji szczęście, spełnienie, optymizm, tak, patrzenie do przodu właśnie tak optymistycznie, że plany się tutaj mogą zrealizować, że będzie powodzenie i tak dalej. Jest takie docenienie tego, co się ma. Bardzo możliwe, że tutaj jest sytuacja, kiedy ten człowiek pojawił się na twojej drodze w jakimś celu. Być może dał ci jakieś światło, być może potrzebowałaś go, aby coś zrozumieć, może miał ci coś pokazać, może miał cię w jakąś stronę gdzieś skierować. I ta rola jego jak gdyby, powiedziałabym, że mm, została chyba już wypełniona, bo jest to właśnie spełnienie, jest to szczęście, czyli to doświadczenie, ta lekcja, która tutaj wraz z tym człowiekiem przyszła, myślę, że została już zrealizowana. On cię pokierował być może w jakąś dobrą stronę i no trochę to ciężkie, ale uważam, że pomimo tego, że właśnie jest to duże porozumienie między wami i ta wielka bliskość być może i to właśnie poczucie szczęścia, ale no niestety na, na pozycji czego nie wiesz, no nie wiesz o tym albo nie zdajesz sobie do końca sprawy, jak wielką rolę dla niego ma dom, ma rodzina, ma być może praca, być może też strona materialna, bardzo duże znaczenie mieć dla tego człowieka.
No w każdym bądź razie wygląda na to, że to skupienie właśnie, które on oddaje tam, tym, albo temu domowi, albo pracy, albo, albo temu małżeństwu, materii, w jakiejkolwiek sytuacji by to nie było, no powoduje, że dla ciebie to są tylko takie wyrwane chwile, tak? I co karty radzą, żeby dla ciebie było jak najlepiej, dla twojego najwyższego dobra? Karty radzą, abyś była aktywna, energiczna, abyś no, nie odkładała życia na bok, tylko żyła tym życiem, nawet bym powiedziała pełnią życia, tak aby, aby czuć, że żyjesz, tak? Jakieś doświadczenia zbierać, odczuwać to życie każdego dnia, wręcz, wręcz może jakieś wyzwania, czy nawet jakieś przygody, jak najbardziej to wszystko przeżywać, skupiać się na sobie, na swoim życiu, ponieważ ta relacja z tym panem tutaj wygląda na relację tak albo na odległość, albo taką właśnie bez zobowiązań, raczej na romans właśnie, niż na coś, co miałoby się szansę um, przetransformować w coś, trwa, w coś trwałego. I nawet jeżeli są takie chwile właśnie, bo na wyniku jest karta zwycięstwa, ale to jest zwycięstwo, no to jest ta szóstka, tak? Więc w szóstce zwycięstwo jest takie trochę chwilowe, tak? Ono jest, a za chwileczkę go może nie być. O, bardzo szybko można to miejsce, jak gdyby, gdzie udaje się dojść, stracić. Więc to jest właśnie taki sygnał, że to będzie tylko i wyłącznie romans bez zobowiązań, bez ciągu dalszego, bez jakiejś takiej głębszej, to znaczy może nie tyle głębszej, bo tu jest właśnie może i nawet głębokie porozumienie, ale no być może w tym wcieleniu nie jest Wam dane połączyć się tak na stałe i naprawdę. Być może po prostu jego zobowiązania są dla niego na tyle ważne, że on sobie z tym inaczej poradzić nie potrafi i, i nie odejdzie z tamtego miejsca. No, więc nastawcie się tak, skupcie się na swoim życiu tak, aby wasze życie było, twoje życie, żeby było piękne, cudowne, pełne, pełne pasji, pełne zaangażowania, pełne przygód, podróży. Spełniaj się na jakimkolwiek tylko polu czujesz, że to jest dla ciebie dobre, potrafisz, co ci daje satysfakcję, to po prostu to wszystko rób. I absolutnie nie, nie wieszaj się na nim i nie wieszaj się na takiej nadziei, że on ci coś da. Nie, nie da ci. Nie da ci niczego stałego, niczego stabilnego. Dobrze, moi kochani. No i grupa numer trzy.
Oj, tu znowu jakieś małżeństwa czy związki. Kto wybrał grupę numer trzy? No moi kochani, tutaj, yy, hmm, tutaj może być tak, że może to nawet ty jesteś w związku, czy, czy nawet w małżeństwie, czy w jakimś takim związku, który można nazwać już jakąś relacją taką w miarę trwałą, tak? No właściwie karty pokazują małżeństwo, no ale dzisiaj z tym małżeństwem to bywa różnie, więc się nie upieram, tak? No ale w każdym bądź razie relacja, związek trwały, związek taki, taki zdeklarowany, w jakikolwiek sposób na to spojrzeć. No i teraz tak, no ponieważ tu mamy cesarza, więc być może hmm, tutaj ta królowa jest odwrócona od niego, więc być może sytuacja jest taka, że tego cesarza tutaj należałoby określić jako, no owszem, mężczyznę takiego silnego, tak, stabilnego, który, który można powiedzieć, że daje wsparcie, no ale, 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 ale bywa bardzo dominujący. Bywa czasem wręcz takim tyranem czy, czy despotą, tak? I być może taka tu sytuacja ma miejsce. Być może tutaj o to chodzi, że a ten związek cię nie spełnia właśnie dlatego, że jest no, taka, taki problem, powiedzmy, w tym związku, tak to nazwijmy. I teraz tak, tu mamy kartę śmierci, czyli należałoby albo coś z tym zrobić, jako, jakieś zmiany wprowadzić, tak? No albo się odciąć, po prostu coś zakończyć, no bo to albo tak, albo tak. Przypuszczam, że sytuacja już na tyle nabrzmiała, na tyle się już nawarstwiły problemy, że masz poczucie, że dalej nie chcesz, aby to tak wyglądało i też z tego powodu pewnie patrzysz w czyjąś inną stronę, no bo to tak wygląda, tak, że to patrzysz na kogoś innego, tu spoglądasz, ktoś cię zafascynował, zaintrygował, no właśnie dlatego, że mm, właśnie dlatego, że, że w tej twojej relacji tutaj się coś nie układa. Natomiast co karty radzą? No karty radzą, aby jednak, aby jednak wykazać cierpliwość, aby spróbować coś przetransformować, może jednak nie kończyć, tylko właśnie e, używając mądrości, używając, e, używając cierpliwości, e, używając takiego swojego wewnętrznego spokoju, kiedy można pewne rzeczy transformować właśnie poprzez te cechy, aby doprowadzić do jakiejś zmiany być może w tym związku. I wtedy, i wtedy można by powiedzieć, że jeżeli to się uda zrobić, a myślę, że z mądrością tutaj właśnie razem z, z, z mądrością, cierpliwością to by się mogło udać, no to myślę, że ta, jeżeli ta trzecia osoba się nam tutaj e, pojawia, to co cię połączy, no, no co najwyżej jakieś takie sekretne, ukradkowe spotkanie, ale należałoby się zastanowić, czy to jest tego warte, tak, czy to nie skomplikuje po prostu tobie e, życia, więc nad tym się zastanów. No i, ta, no i tak to trzeba odczytać, a ewentualnie dla osoby, która jest singlem, nie ma tego, tego, tego związku, no to przyjrzyjcie się dobrze, czy ten mężczyzna jest wolny, tak? Bo być może, że ten mężczyzna niestety, ale nie jest wolny, być może on jest po prostu mężem, być może on ma jakiś związek albo jakąś stałą relację. Być może nawet jeżeli mówi, że coś się zakończyło, że coś, że coś już tam powiedzmy nie istnieje, bo to czasem panowie tak opowiadają, tak, że już z tą żoną nie żyje, nie sypia i tak dalej, i tak dalej, ale ciągle gdzieś tam jednak z nią jest, więc tu tego końca nie ma. Nie ma tego końca, on jest ciągle tym mężem. I jedyne, co tutaj mogłabyś uzyskać, to status kochanki. No więc jeżeli taki układ ci odpowiada, każdy ma wolną wolę, natomiast no nie, nie pokazuje się tutaj właśnie możliwość budowania relacji takiej oficjalnej, tylko właśnie relacja, która jest skrywana, relacja, która gdzieś tam odbywa się w tajemnicy, jakieś ukradkowe, sekretne spotkania. No to tyle, moi kochani, na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego dnia. No i do usłyszenia już wkrótce.